Po pierwsze, odnoszę wrażenie, że ten wykład z nazwą inauguracyjny jest w ogóle inauguracyjny, bo chyba takiego zwyczaju wcześniej nie mieliśmy, żeby nazywać wykładem inauguracyjny pierwszy wykład inauguracyjny. Od dłuższego czasu ten slajd jest wyświetlony, wyświetlony tutaj, w związku z tym Państwo na pewno już się zorientowali, że sama treść tego, co będę mówił, dotyczy w dużej stop, dużym stopniu wątku osobistego. Krótka rzecz o przeroście apetytu, ambicji, marzeń, zamienianych na plany, zamienianych na projekty oraz wyboistej drodze do ich realizacji, bo to jest ten zasadniczy tytuł, nie ten pierwszy. A jeśli Państwo pozwolicie, nawiążę chwilę do tego, co pani rektor mówiła, opowiadała o Politechnice Koszalińskiej. Pani rektor opowiadała o długiej drogi, drodze Politechniki Koszalińskiej do tego, aby zamieniać marzenia, ambitne plany na rzeczywistość. I opowiedziała o wszystkim, nie o wszystkim, przepraszam, o niewielkiej części tego, co było marzeniem, a stało się rzeczywistością. Z punktu widzenia mojego dzisiejszego celu, tamte historie nie są takie istotne. Istotne są te marzenia, których się nie udało zrealizować. A takich sporo mam. Przy tych wszystkich zrealizowanych, materialnych, niematerialnych pozycjach uczelni, U A for Dual i tym podobnych rzeczach, jest parę takich marzeń, które powstały dość wcześnie, wcześniej często niż ja zacząłem tutaj pracę, których nie udało się zrealizować, ale dzięki temu zostały marzeniami. Jak zostały marzeniami, to warto o nich oczywiście dalej mówić. Ja mam tutaj taką króciutką listę, taki short list marzeń, które się nie spełniły. Wyciąg z tej, z tej listy dotyczy oczywiście jednego obszaru, mianowicie obszaru takiej naszej, takiej części materialnej, ale bardzo silnie połączonej z tą niematerialną, tą intelektualnym naszym też rozwojem. Tu jest taki, takie trzy rzeczy: wahadło Foucault, wieża Clausiusa, biblioteka. A właściwie dlaczego tak w ogóle? Co to w ogóle za, za, za skojarzenia? Co to się w ogóle, co to się w ogóle działo? Otóż wahadło Foucault, jak Państwo wiecie, to jest coś niezwykle symbolicznego. To jest coś, co pojawiało się w historii uczelni, zwłaszcza wśród fizyków naszych czy mechaników, pojawiało się bardzo wcześnie. Ciągle był jakiś pomysł, żebyśmy gdzieś zrobili to doświadczenie e, wiekopomne. Dlaczego to wahadło Foucault takie stało się ważne? Ano dlatego, że trzeba sobie uświadomić, że jego... Ja przepraszam za ten kawałek fizyki, który się tu pojawi. On oczywiście ma tylko funkcję ilustrującą, ponieważ to wiekopomne doświadczenie, które zrobił Foucault, jest doświadczeniem jedynym w swoim rodzaju, dziewiętnastowiecznym, jedynym w swoim rodzaju, w którym można było dokonać dowodu na to, że Ziemia się obraca Z powierzchni Ziemi. Nie ma. Dopiero potem tak naprawdę jedyny dowód, który się pojawił, to kiedy pierwsze wystrzelono sputniki, czy bo to rosyjskie były, czy, czy w ogóle satelity sztuczne, kiedy można było zaobserwować to zjawisko już tak wprost, zilustrować na obrazie. Oczywiście to, to nie będę tu opowiadał o tym, o tym doświadczeniu bardzo dokładnie, ale tak wszyscy tylko pamiętamy o tym, że ta częstotliwość wahania się wahadła, właściwie częstotliwość obrotu wahadła wzdłuż własnej, własnej osi, czyli tego kręgu, zależy od szerokości geograficznej, a to dlatego, że w wahadle takim matematycznym jest tak, że płaszczyzna wahań jest stała. Jeśli one, to wahadło się tam waha i nagle się okazuje po obserwacji, nie wiem, przez godzinę, że wcale nie jest stała, że to się nie zgadza z całą z teorią, tylko zmienia się. No to musi być jakiś powód. Tym powodem jest to, że się zmienia obiekt odniesienia, odniesienie następnie jest inne. I stąd jest to doświadczenie. Akurat dla tej szerokości geograficznej, której, na której my się znajdujemy, to jest dwadzieścia dziewięć i pół godziny. dwadzieścia dziewięć i pół godziny to jest czas, kiedy wahadło wykona pełny obrót. Drugi, drugi, druga, drugi taki, takie wiekopomne doświadczenia, a właściwie nie doświadczenia, tylko teorie, które były włożone, to był Julius Clausius. Julius Clausius, który jest koszalinianem z urodzenia. Stąd pojawił się też w naszych, naszych historiach. To jest coś, co jest niebywałe. Mało sobie zdajemy sprawę z tego, że to, co stworzył ten człowiek, nie został noblistą tylko dlatego, że wtedy jeszcze nie było Nobla. Ale tak naprawdę to jest, to są podstawy pod naszą cywilizację. A pierwsza i druga zasada termo-, termodynamiki, czy pojęcie entropii, czy tym podobne rzeczy, to jest to, co pozwala w ogóle na przetwarzanie energii, na zrozumienie przetwarzania energii. Dzięki temu jeździmy samochodami, dzięki temu latamy samolotami i to czy maszyna parowa, czy maszyna spalinowa, czy elektryczna, zawsze mamy z tym samym do czynienia, z tym samym mechanizmem przemiany energii. No i takie dość kardynalne twierdzenie dotyczące ciepła, to tutaj tak na czerwono, niemożliwy jest samorzutny przepływ ciepła od ciała mniej nagrzanego do ciała gorętszego. To tak mówi o tym, o zmianie tej energii, to jest ta entropia, która się pojawia. Co prawda kłóci się to z pewną obserwacją, jaką na przykład ja miałem w domu, kiedy na przykład w zimie otwierałem drzwi, a babcia krzyczała: zamknij, bo zimno leci. No to w którą to stronę? Dlaczego te dwie rzeczy i dlaczego to tak, tak się działo? No dlatego, że te historie, o których mówiliśmy, o tych marzeniach, one się działy w latach od dziewięćdziesiątych do mniej więcej dwa tysiące piątego, szóstego roku.
E, jak skojarzyliśmy te różne, różne fakty, takie, że Foucault to był naukowiec francuski z epokowym dowodem, że Clausius, naukowiec niemiecki, który stworzył podstawy cywilizacji technicznej, tak rozumianej dzisiaj, jak my to widzimy, że Koszalin jest miejscem urodzenia Clausiusa, że Koszalin to było miasto przed wojną niemieckie, teraz jest miastem polskim, że w Koszalinie powstała uczelnia techniczna, Politechnika Koszalińska w tej chwili, i że w dwa tysiące czwartym roku, tak, weszliśmy do Unii Europejskiej. I że i Foucault, i Clausius, i to, co my robimy, to nie jest własność narodowa. Nie rozmawiamy o Niemcu, nie rozmawiamy o Francuzie, rozmawiamy o czymś, co jest dorobkiem kultury światowej, kultury, nauki światowej. No to cóż może być piękniejszego niż w tej uczelni znajdującej się w Koszalinie, w momencie, kiedy wchodzimy do Unii Europejskiej, kiedy stajemy się członkami tej wspólnoty europejskiej, nie stworzymy obiektu, który będzie niósł w sobie tak ogromny ładunek emocjonalny. I jak postanowiliśmy, tak zaczęliśmy projektować, żeby te marzenia spełniać. Były różne koncepcje, żeby postawić wieżę Clausiusa, w której będzie wahadło Foucault. To są rysunki, które, które to ilustrują. Powstało nawet przy Politechnice Kosza-, przy Politechnice Koszalińskiej Towarzystwo imienia Wieży Clausiusa, czy Towarzystwo Wieży Clausiusa, którego celem było zbudowanie tej wieży. Nawet wmurowaliśmy kamień węgielny, ja powiem więcej, zrobiliśmy projekt, dostaliśmy pozwolenie na budowę. Tak myśleliśmy, że to będzie wyglądało. Wysokie na dwadzieścia pięć metrów, bo jakość doświadczenia Foucault zależy od długości tej nici, nieważkiej teoretycznie, i ciężaru, który tam wisi na dole. Mówimy jakość w sensie jej dokładności. I jak postanowiliśmy, że to zrobimy, tak tego nie zrobiliśmy. Nie zrobiliśmy tego głównie dlatego, że a to nie, chyba nie do końca byliśmy przekonani, że to jest już to, co ten ładunek, ładunek poniesie. Łatwo było powiedzieć, no nie mamy kasy, są ważniejsze, ważniejsze sprawy, w związku z tym przełóżmy to trochę, przełóżmy, ale ciągle nam to w głowie siedziało. A biblioteka? No, biblioteka jest osobnym problemem, to jest nasze marzenie od początku istnienia uczelni. Oczywiście jedną z najważniejszych, jednym z najważniejszych elementów uczelni jest biblioteka, biblioteka główna, biblioteka akademicka. I każda uczelnia ją ma. My ją oczywiście też mamy, ale niestety od samego początku, może nie od samego początku, mamy ją w obiektach przystosowanych. To jest stara hala sportowa z przyległymi pomieszczeniami, którą zaadaptowaliśmy do potrzeb biblioteki. I tak funkcjonujemy do dzisiaj z tym.
I jak ja mogę pamięcią sięgnąć, sięgnąć, zawsze mówiliśmy, ta biblioteka to miejsce gromadzenia informacji. Ja tu nie przypadkiem po, po te kilka tych obrazków e, pokazuję, dlatego że to, to pokazuje, jak dorobek Foucault czy dorobek Clausiusa był poprzedzony różnymi działaniami, które były prowadzone, działaniami, które służyły dopiero, te nauka, te kolejne kroki w nauce służyły dopiero temu epokowemu jakby stwierdzeniu Clausiusa czy doświadczeniu Foucault. Joule. O gigadżulach wszyscy słyszą, nie? Skądś to pochodzi, nie? Energia, mówimy o energii. A taki Śniadecki, na przykład Jędrzej Śniadecki, to jest, to jest też z energią związane. On wprowadził pojęcie cieplika. Kiedy nikt nie wiedział, jaka jest istota energii, nie mam przekonania, czy do dzisiaj jest ten model taki rzeczywisty. Nikt nie wiedział, na czym polega. To on wprowadził pojęcie takiego czynnika, który jest niezdefiniowany, nieważki, który tą energię niesie. Tak jak kiedyś mówiono na falach eteru, nie? Bo co to były te fale elektromagnetyczne? Już było radio, a jeszcze nie do końca było wiadomo, na czym polega, na czym polega sama, sama propagacja fal elektromagnetycznych. A więc ci wszyscy ludzie to, to są podwaliny pod, pod, pod to, co zrobił Clausius na przykład, ale też te ich, to skojarzenie z biblioteką jest dlatego, że te ich jakby, do, ich dorobek musi być gdzieś przechowywany. Przykładowy dziewiętnastowieczny, ale mówimy o dorobku dzisiejszych naukowców, który musi być przechowywany, z którego mogą korzystać kolejni następni, którzy robią kolejny krok w nauce, bo w nauce nie ma tak, że jest ten ktoś, kto przyszedł i powie, o, ale żem wymyślił, patrzcie, nikt tego wcześniej przede mną nie zrobił. To tak nigdy nie ma. To jest w ogóle niewielkie nieszczęście, jak ktoś mówi, Archimedes to był ten, który wskoczył do wanny, wylało się i mówi, eureka. Nieprawda. Albo Newtonowi jabłko spadło na głowę i mówi, ach, prawo ciążenia właśnie wymyśliłem. Nie, przed każdym z nich było całe mnóstwo ludzi, którzy robili po kroczku tą naukę, a to był ten, który coś zobaczył w tym dorobku wcześniejszym. I ten dorobek, gromadzenie tego dorobku to jest właśnie szeroko rozumiana biblioteka. No i jak marzyliśmy, to pomyśleliśmy, że to zrobimy i ogłosiliśmy wielki konkurs na coś więcej niż biblioteka. Bo ten pomysł na bibliotekę, o którym pani rektor zresztą mówiła, zaczynaliśmy od trzydziestu dziewięciu milionów na bibliotekę, on się rozrastał. Zaczęliśmy myśleć o tym w kategoriach połączenia wcześniejszych marzeń. Zaczęliśmy mówić, mówić, a może to nie chodzi tylko o bibliotekę, może to chodzi o miejsce, które będzie obszarem absolutnej interakcji intelektualnej we wszystkich możliwych obszarach, jakie sobie możemy wymyślić. To znaczy, że my musimy tam mieć bibliotekę. Mało tego, zaproponowaliśmy również, że do tego projektu może niech przystąpią biblioteki, które się dookoła zajmują innymi sprawami, pedagogiczna, lekarska. Oni mówią, tak, okej, wchodzimy w to. Będziemy robili wspólne przedsięwzięcie ze wspólnym dostępem do zbiorów, ze wspólnym Systemem obsługi tych zbiorów, ale zachowujemy, zachowujemy oczywiście swoje własne tożsamości. A może by warto tą wieżę postawić? Okej, to mówimy w tym konkursie, ma być wahadło Foucault. W tym, w tym obiekcie, który już nazywaliśmy wtedy Cognitarium, Centrum Wiedzy Cognitarium, ma być Foucault. Wtedy zrealizujemy to marzenie o tym, o tym, co, co to. I ta wieża będzie miała imię, imię Clausiusa właśnie, które będzie. A w tej samej wieży oprócz, oprócz, oprócz samego wahadła będzie powierzchnia demonstracyjna, wystawowa, która będzie mogła pokazywać różnego rodzaju osiągnięcia cywilizacyjne ludzkości. W tym Politechniki Koszalińskiej oczywiście. Na konkurs, proszę Państwa, na konkurs zgłosiło się, zgłosiło się w pierwszym etapie sto dwadzieścia zespołów. Najdalszy, żeby to zilustrować, z Argentyny. Wpłynęło czterdzieści cztery, nie jestem pewien, czy nie zafałszowałem tej informacji, ale około czterdziestu czterech prac już takich konkursowych, czyli tych, które się zakwalifikowały do drugiego etapu. No i oczywiście sąd konkursowy miał duży kłopot, jak teraz, teraz to, to wybrać. Tu są ze trzy takie warianty pokazane, ale też pokazane, co tam się, co tam się znalazło. Oczywiście biblioteki, wydawnictwa, wirtualna prezentacja wiedzy czy zbiorów, planetarium, obserwatorium słoneczne, jedyna gwiazda, którą można oglądać w dzień, obserwować w dzień. Wcale nie banalny problem, jak ją oglądać. Kto nie wierzy, niech spojrzy słońce. Wahadło Foucault, oczywiście demonstratoria, oczywiście archiwa, Centrum Obsługi Informatycznej i cała przestrzeń do kontaktów między ludźmi. Duża przestrzeń, taka, która jest związana nie tylko z tą częścią gastronomiczną, ale w ogóle skonstruowana tak, żeby mogła, mogła e, służyć wszystkim. No i powstał ten projekt, wygrał projekt, wygrała, wygrała firma projektowa z, czy z Katowic, czyli polska firma, obok Grąbczewscy, która zaprojektowała nam potem, no tu się ta wyboista droga zaczęła, już sam proces projektowania po konkursie okazał się niebanalnym przedsięwzięciem. Powiedziałbym, że dalej jest niebanalnym przedsięwzięciem, trwa, trwa przy tym, ale generalnie takie mniej więcej parametry tego, tego obiektu, który, yy, który sobie tam wymyśliliśmy. No i oczywiście cóż tam będzie. Chcemy, żeby on był, tak zgodnie z zamiarem projektantów, żeby był czymś, co nawiązuje do pewnej architektury Koszalina tego starszego, mianowicie tego, co jest w murach obronnych, tego, co jest w katedrze, czyli żeby elewacyjnie był podobny, a jednocześnie był obiektem zewnętrznym, jednocześnie był swojego rodzaju miasteczkiem, stąd główne wejście to jest tak naprawdę taki tylko, taki tylko plac, oprócz Otoczony krużgankami, a wewnątrz oczywiście mamy bardzo różne rzeczy. To są te obszary do pracy wspólnej, do pracy grupowej, do pracy indywidualnej, obszary kawiarniane. To są na dachach ogrody i układy komunikacyjne, ponieważ cały ten kompleks ma, jest to dziewięć obiektów o różnych wysokościach, połączonych ze sobą na bardzo różne sposoby, albo na dachu, albo gdzieś po, po drodze na różnych kondygnacjach. Że będziemy, będą dominujące zbiory otwarte dla wszystkich trzech bibliotek Politechniki, przepraszam, czterech, bo jeszcze Biblioteka Publiczna Koszalińska się dołączyła do tego, że to będą zbiory otwarte, czyli że większość zbiorów będzie dostępna wprost. Ale oczywiście to są zbiory te tradycyjne, które się pojawiają, które będą, mamy tego świadomość, coraz mniej, coraz mniej istotne w wymianie informacji naukowej. W związku z tym będziemy, o tu jeszcze proszę Państwa, to jak to wewnątrz komunikacja ulicy, amfiteatr mały też na dachu taki do robienia eventów o niewielkim rozmiarze, takich kilkudziesięcioosobowych. Ale mieliśmy świadomość tego, że podstawową, podstawową formułą dzisiaj tego, co my przekazujemy, przekazujemy w, w, w tej wiedzy, to jest, to jest formuła elektroniczna. I że ona się będzie zmieniała nawet w stosunku do tej, która dzisiaj obowiązuje. Nawet nie bardzo wiemy, w jaką stronę, stąd nawet wprowadziliśmy taką nazwę, będziemy wirtualizować zbiory i wiedzę. Cóż to oznacza? No, na pytania dziennikarze o to pytają, mówię, dokładnie nie wiem. To będzie osobny projekt, to będzie osobny projekt, który będzie służył zupełnie jakiejś nowej technologii prezentacji, prezentacji wiedzy. No i oczywiście to ta wieża Clausiusa, w której znajduje się wahadło Foucault, dość specyficzna, dlatego że wkoło tego wahadła można będzie przejść na najwyższy poziom, a obok tego, obok tego ciągu komunikacyjnego będą te powierzchnie do demonstracji i do wystaw. Powierzchnie, demonstracje, prezentacje, które przy tych wizualizacjach tak sobie wyobrażamy mniej więcej, z wystawami różnymi zmiennymi, czy, zmienne, czy stałymi. To wszystko będzie się działo, mówię to z całą odpowiedzialnością, będzie się działo, bo to zrobimy. No i oczywiście planetarium, planetarium, które dzisiaj ma wymiar nieco inny niż tylko obserwowanie nieboskłonu, to ci, którzy mają gdzieś w swojej okolicy, to wiedzą. No, kłaniam się Kasi. To, że to jest tak naprawdę miejsce kina sferycznego do prezentacji na przykład popularno-naukowej, ale również prezentacji naukowej. Ważny kawałek tego, tego przedsięwzięcia też. Tak mniej więcej to wygląda, jeśli popatrzymy na, na przekroje. A tak to wygląda w terenie. Teraz jeszcze raz, jeśli Państwo byście popatrzyli, to chyba świeci też jakoś. No, no, no.
Ale może tak, jeśli Państwo popatrzycie sobie, to my znajdujemy się w tej chwili naprzeciwko planetarium. To znaczy ono znajduje się tam. A dokładnie całego cognitarium, czyli pomiędzy halą widowiskowo-sportową, która jest naszym osiągnięciem, naszym marzeniem, które zostało spełnione i dlatego o nim w ogóle nie gadamy, już pomiędzy kampusem, który jest naszym marzeniem spełnionym, którym o tym nie gadamy, to jest jeszcze to marzenie do zrealizowania. Co jest miejsce, które znajduje. Ale pokazuję też ten obrazek, dlatego że zaczynamy sięgać dalej. Tu pani rektor też o tym mówiła, o tym, że tuż obok tego cognitarium, w górę jakbyśmy patrzyli od nas, czyli pojawi się jeszcze jeden obiekt, obiekt, który nazywa się Centrum Zrównoważonego Rozwoju albo Centrum Gospodarki Obiegu Zamkniętego, który, Ekocentrum, to tak ogólnie, które będzie finansował marszałek województwa. I ono będzie większe niż to jeszcze, niż to, większe w sensie, w sensie wartości tego przedsięwzięcia. No i teraz jeszcze, gdzie, w którym miejscu się znajdujemy. No stan aktualny jest taki, wykonana, wykonana jest dokumentacja projektowa, pozwolenie na budowę, wykonany pierwszy etap inwestycji, instalacje podziemne, no i zasadnicze zadanie budowlane, ale nie ostatnie zadanie w całym tym projekcie, to jest po dwóch przetargach. Już myśleliśmy, że w zeszły piątek podpiszemy umowę, już ten pani rektor już nawet biuro przygotowała eleganckie, a tutaj wpłynął protest oczywiście i teraz jesteśmy w kiju. Czyli za jakieś dwa tygodnie dowiemy się, co dalej z tym projektem, ale tu, proszę Państwa, muszę się odnieść teraz osobiście. W tym miejscu zakończyła się moja misja. Nie padnie tu w tym wykładzie odpowiedź na pytanie, za co wylano z roboty kanclerza Politechniki Koszalińskiej. To zostawimy sobie na wieczór, tą, tą, tą dyskusję. Ale faktem jest, że rzeczywiście, rzeczywiście trzydziestego pierwszego sierpnia zakończyłem, zakończyłem tą misję. Ale ta, ta misja się kończy, ale tylko w tym charakterze, dlatego że zaczęła się tak naprawdę w dwa tysiące drugim roku. To było wtedy, kiedy zostałem dyrektorem administracyjnym i pierwszy raz pojechałem na zjazd kanclerzy i kwestorów. Przepraszam, nie było kanclerzy. Zjazd dyrektorów administracyjnych i kwestorów. Na sali, proszę Państwa, dzisiaj są obecnie, obecne trzy osoby, które były wtedy na tym zjeździe. Halo?
Więcej. Ja byłam na dwudziestym Oczywiście.
Naprawdę? Ja strasznie Cię przepraszam, dlatego że Cię strzałką tu nie wyróżniłem. Jest oczywiście...
Był mój dyrektor Gutkowski, jest tam Dyrektorów obecnych na sali. Ja wiem, ale ja...
Ja tu mówię o obecnych na sali, bardzo przepraszam cię za to. To naprawdę jest tak, tak, tak niewyobrażalne faux pas, że ja nie wiem, jak ja to odpracuję wieczorem dzisiaj. <laughs> Wieczorem, tak. Jest oczywiście, jest oczywiście, jest oczywiście Andrzej. Uparłem się też, że jest Heniu, ale dzisiaj go przepytałem, pokazując mu to zdjęcie, on mówi nie. I proszę Państwa, zobaczcie, jak błędna decyzja sprzed dwudziestu trzech lat może spowodować zawalenie poważnego projektu. Otóż Heniu był na tym zjeździe i uciekł tego dnia na wycieczkę i nie był na tym zdjęciu. I zmarnował mi cały efekt tutaj. Po dwudziestu trzech latach przyznał mi się dzisiaj przed tą konferencją, mówi, wiesz, myśmy wtedy z Lepą pojechali oglądać fortyfikację. Ta strzałka z lewej strony to jestem ja. Tam taki, ten wystraszony taki, to jest mój pierwszy udział w takim dużym, dużym przedsięwzięciu z Państwem wszystkim, ale chciałbym jeszcze jedną osobę tu pokazać. Po przeciwnej stronie to jest mój poprzednik, dyrektor administracyjny Politechniki Koszalińskiej, pan Bogumił Grycner, który pojechał tam ze mną i zrobił rzecz niezwykłą. Mianowicie wprowadził mnie do środowiska dyrektorów administracyjnych i on po prostu powiedział, to jest fajny facet. I ja mam do Państwa ogromną prośbę, żebyście mi uwierzyli, że właśnie do waszego środowiska wchodzi dwoje doskonałych ludzi. Pani zastępca do spraw technicznych, pani Karolina Siwek, pokaż się, Karolino. Bardzo proszę, żebyście tak potraktowali pa-, panią Karolinę, jak mnie potraktowała kiedyś tamta ekipa, czyli w sposób naprawdę wspaniały. No i oczywiście, którego poznaliście, Andrzej Antosz, którego poznaliście, który pełni dzisiaj obowiązki kanclerza, którego też bardzo proszę, żebyście e, przytulili do siebie. Przez te dwadzieścia prawie trzy lata, bo to dwadzieścia trzy lata temu się prawie wydarzyło, dokładnie dwadzieścia dwa lata temu i osiem miesięcy czy dziewięć miesięcy temu, oczywiście działy się bardzo różne rzeczy. Robiliśmy, robiliśmy tą codzienność, czyli martwiliśmy się o dziurę w dachu, martwiliśmy się o informatykę, martwiliśmy się o kolejny K S E P, o tutaj padło dzisiaj, prawda, tutaj pan kanclerz o tym mówił, czy martwiliśmy się o kolejne J P K, czy kolejne przepisy, które są wprowadzane, jednocześnie pilnując, żeby cała maszyna, która się nazywa, ta techniczna część, czy ta organizacyjna część, ta maszyna, która się nazywa się uczelnią, żeby ona pracowała. I to są te nasze drobne marzenia, które co dzień spełnialiśmy wtedy, kiedy nam się udawało i skrzętnie ukrywaliśmy, jak nam się nie udawało, żeby świat się nie dowiedział, że coś tam jednak nam nie wyszło. Ja Państwu o żadnej klęsce swojej nie opowiem, choć było ich niemało.
A ponieważ tutaj jest w sprawie początku i końca, ponieważ moja misja kanclerska się skończyła, ta, która zaczęła się w dwa tysiące drugim roku, to powiem, że rozpoczęła się moja nowa misja. Otóż pani rektor uznała, że dobrze by było, żeby mnie tak jednak nie pozbywać się całkiem w tej, w tej, z tej, z tej uczelni i gdybym tym kognitarium dalej się zajął i poprowadził tym, pokierował tym projektem, to ona będzie miała narzędzie, żeby mnie pogonić do roboty po prostu i tyle, nie? W związku z tym oczywiście w sprawie końca i początku misji, to tam, gdzie ta misja się moja zakończyła, zaczyna się kolejna moja misja, która ma co najmniej osiem zadań do zrobienia w ramach tego tylko jednego projektu. Oczywiście uznałem, że jestem do dyspozycji w każdej sprawie, która, w której mógłbym się przydać. Powiem Państwu tylko, że nie tak dawno w, jakimś, w jednym z wywiadów, kiedy mnie pytano, co by Pan poradził swojemu następcy kanclerzowi? Ja powiedziałem tak, po pierwsze poradziłbym mu, że gdybym coś chciał mu doradzić, to żeby mnie nie słuchał. Że wszystko, co mogę mu doradzić, to jest już archaiczne. To już jest coś, co jest obarczone moim doświadczeniem i przekonaniem, że to jest najlepsze, co możliwe być. Że na pewno ten, te, ta nowa ekipa młodsza będzie sprawniejsza, będzie lepiej sobie radziła z tymi wszystkimi historiami, które zaskakują i będzie miała świeższe i lepsze pomysły. A gdyby się okazało, że jednak one nie są takie nowe i że już ja się na nich sparzyłem, to ja im o tym wtedy powiem. A zatem dziękuję za uwagę. Bardzo mi było miło, wielki to zaszczyt i honor dla mnie, że mogłem przed Państwem wystąpić w ramach inauguracji i wykładów inauguracyjnych. Dziękuję.